To jest game changer. Jedna technika, która pozwoliła nam dwukrotnie obniżyć koszty reklam. Jeżeli nie używasz tego w swoich reklamach, to przepalasz budżet. W telewizji wykupuje się reklamę przed konkretnym serialem lub w konkretnej godzinie, tak aby jeszcze lepiej dotrzeć do zainteresowanej osoby. A w internecie możecie to zrobić za pomocą słów kluczowych lub zainteresowań, ale w tym wideo pokażę Ci jeszcze lepszego game changera. Mój klient jest z branży inwestycyjnej. Na YouTubie wpisuje sobie finanse. I tutaj mamy film. W co inwestować 100 zł miesięcznie? Konkrety. Osoba, która ma już zaufanie, Marcin, 159 tysięcy wyświetleń w jeden rok. To teraz ja, tworząc kampanię w Google Adsach, taką mamy tutaj niepozorną opcję, przechodzimy niżej, jeszcze niżej, klikamy miejsce docelowe. Tutaj klikamy sobie albo kanały YouTube, albo filmy w YouTube i tutaj wklejamy link do tego filmu. No i po wklejeniu tego linku mogę sobie zaznaczyć, żeby moje reklamy pojawiały się przed tym filmem. I teraz po kliknięciu klient sobie klika na przykład na ten filmik, to przed tym filmem ma naszą reklamę. I tak jak widzisz, to jest nieograniczone możliwości tutaj są, musisz znać tę opcję, bo ona jest niezwykle skuteczna. My już na koncie Google Ads wydaliśmy dla jednego klienta 193 tysiące złotych. Skomentuj to wideo słowem Google Ads poniżej, a wyślę Ci mini szkolenie, które tworzyłem ostatnio dla naszych pracowników, tak aby mogli krok po kroku założyć właśnie taką reklamę i podpiąć ją na Google Adsie. Także skomentuj, zapraszam do subskrypcji. Cześć.